Singa, Leo, o!
O, o cześć.
Chang! Chang, Chang. Dla mnie też Chang.
Chang, Chang, Chang Chung. A co dwa.
No to dla ciebie dwa, dla mnie jeden, standardowo.
Paniczka.
Siemanko, siemanko, siemanko.
Ale muszę
Kolejny dzień, ostatni na szczęście już dzisiaj z tym yy, gamoniem moim, <laughs> pojebem ta szóstego luty, czyli o, już trochę czasu minęło, jestem na o, bardzo daleko z vlogami, a tu kolejne się cały czas robią.
Ty pojebem.
Jutro sportowiec wyjeżdża na szczęście, ale dzisiaj jeszcze intensywnie od rana będziemy zwiedzać, tak.
Robimy szybkie zakupy, same najpotrzebniejsze rzeczy.
I lecimy już, jesteśmy dwie minutki od naszego punktu docelowego i zaraz zobaczycie, gdzie wylądowaliśmy. Artysta już musi pić piwo. A my dzisiaj wylądowaliśmy gdzie?
Orężada.
Na złomowisku. Opuszczone. Autobusy. Co tu mamy jeszcze? Jeepy.
Samoloty.
Samoloty? Jakie samoloty? Samolot to ty masz w głowie.
Helikopter chyba.
<laughs> Stara laweta jakaś. Chyba do czołgów, nie? Bo patrz, na gąsienicę jakby miał. Dotarliśmy pięć minut piechotą i jesteśmy na... Na czym to jesteśmy? Na złomowisku samolotów, no.
Cmentarzysko samolotów.
Cmentarzysko. Podeślę wam lokalizację w opisie oczywiście. A my zładujemy się zaraz na ten jedyny tutaj, który stoi, największy, cały.
No, nie wiem, czy będzie łatwo do niego wejść do środka, bo...
Jak nie będzie łatwo? Wejdziemy, co my nie wejdziemy? Co, ładujemy się do samolotu, dawaj.
Oczywiście, tak. Ja też sobie coś nagram.
Parę innych części i nic więcej.
Emirates.
No jest gitara, wejdziemy.
Welcome on the board.
Panie i panowie, witamy na pokładzie. Dzisiejszym kapitanem waszego lotu będzie sportowiec roku i Panoramix. To będą wysokie loty. Prosimy o zapięcie pasów. <laughs> Sprawdź.
Zimny, zimny łokieć. <laughs> Sztuczka, sztuczka.
<laughs> Ty siedzisz z prawej, ja z lewej, ja wolę sobie otwierać, tu jest dobre chyba. Zobaczmy, jak on wygląda w środku. Zasyfiały. O! Tu parę szafek. A z tyłu jest po prostu otwarta przestrzeń. No, przez te dziurki sobie chyba polatamy. A może uda się wejść do, do góry na samolot, bo to byśmy bardzo chcieli zrobić.
Ładnie na, na dach?
Trzeba by tymi większymi drzwiami, albo tymi z przodu, albo tymi z tyłu.
Ale kurwa patrz, tu jest król i królowa.
<laughs> Siadaj.
U, ale ciepło tu, nie? Od tego.
Patrz. Tu masz jeden stopień, tu masz drugi stopień.
Wiem, wiem. O kurwa, ty!
No właśnie mówiłem ci, uważaj, bo to jest wszystko porozpierdalane, a tu jest trochę wysokości. Jakbyś spadł z takiego, to...
No tak, no nogi połamane pewnie, nie?
No, żeby tylko nie kręgosłup.
U, ale tu ciepło. Spierdalamy na górę. Jak to się urwie, to wspomnę.
Zostawiłem tam. Te drugie były lepsze.
Nagrywaj to, jak umrę, to będzie nagrane. Jest jakaś kurwa lina niby.
O, to jest może do tego.
Podaj piwko.
<laughs>
E, jest dobrze.
Jest dobrze? Ta lina jest przymocowana do czegoś?
Jest dobrze. Co?
Przymocowana do czegoś?
Tak, no możesz się spokojnie zapytać.
No to czekaj, idę po drona jeszcze. Artysta tam już czeka na mnie. Wchodzisz znowu?
Nie no, czekam na ciebie.
No, dobra. Już idę. Odprawiam mszę i lecę. Drona byś mi wziął.
Tylko z tamtej strony jest lepiej. No ja właśnie... Właśnie po to tu przyszedłem, żeby ci wziąć, możesz mi plecak też dać.
Drona wystarczy. Potrzymasz go przez okno od dołu.
Od dołu? O, tak może mi wiać. <laughs> Bardzo blisko twoich oczu było. Ale wiaterek fajny poszedł. W miarę dobrze, troszkę wyżej. <laughs>
Co? Wylądowaliśmy?
Tak, orzeł, orzeł wylądował.
Jesteśmy już na miejscu? To to? Ten punkt? Co, jaki mamy kolejny cel na busoli?
Możemy te bliskie tu porobić, jebać. Mamy mało czasu dzisiaj.
Zostawiamy samolot, lecimy na kolejną miejscówkę, chyba na wodospady, zobaczymy, co wymyślimy, co spotkamy po drodze, bo to jest zawsze wielką niewiadomą. Jeszcze przy wjeździe czekał na nas taki samolot, ale on jest chyba zamknięty, nie da się do niego wejść. Próbowaliśmy tam z lewej, prawej, nigdzie nie da się. No i to w ChiangMai mi się podoba. Można praktycznie wszędzie wyjechać skuterkiem. Tutaj zostawiliśmy. Musimy wyjść tylko paręnaście schodków do góry. Jesteśmy na punkcie widokowym. Jeszcze jakiś duży leżący Budda. Nikogo tu nie ma praktycznie, tylko chyba my. No, witam w ChiangMai. No i najbezpieczniej, jak chcecie przylecieć do Tajlandii i latać z dronami, to pytacie miejscowych tutaj pilnujących, czy można tu latać, czy nie można. I oni wam mówią.
I piwko też mogłem wziąć.
<laughs> Ja spokojnie, mam. <laughs> Podobny? Co myślicie? <laughs> Skarpetki też ściągaj, bo sobie upieprzysz całe.
Można się trochę... Znaczy, może być gorące to. Ale...
Ja ci mówię z doświadczenia, że potem do tych skarpetek nie dopierzesz.
Ale wyrzucam wszystkie pewnie, nie?
No, już wyrzuciłem dużo. No ale jesteśmy na Buddzie. Gdzie ten viewpoint?
No to chyba.
Nie, te schody. Lampa dzisiaj jak skurczybyk pali. Budda duży na wzgórzu.
Tylko dwóch wariatów tu przyjechało. To lecimy. Może to będzie tutaj. Coś mi się wydaje, że to tu.
No tu jest pompa.
To jest tu?
Pompa.
To jest ten punkt?
Punkt jest tam, ale w środku też chcę wejść, bo fajnie, akurat gościu maluje coś tam ręcznie.
To zobaczmy, jak to się w środku wygląda. O, jest kopuła, jak firmament, ale nawet ładnie, naprawdę. Sawadee krap. No i jest mostek, trzeba było zapłacić czterdzieści batcików za wejście na niego. No? To ty by, nie byłeś jeszcze?
Nie, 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 poczekam na ciebie w cieniu.
Aha, no to dobra.
Głowa grzeje.
No dawaj, ja, a ja bez butów przyszedłem. <laughs>
Tam bez butów chodzi.
No i to jest ładny wiewponcik. Dobra, spadamy stąd, nie ma co tu siedzieć. Nawet fajna.
Jakaś taka nieznana w ogóle, żadnej broszurce jej nie było. Też ją nawet na mapie tak była zaznaczona, o, z, zwykle.
Tak zwykle. Ale co, dziś idziemy na waterfall albo na jakąś naturkę, nie? Parówczo. W góry trzeba jechać.
No. Ale tego mostu nie widać, nie? Tego mostu nie widać, ale można tam jechać.
A.
Ale pięknie, nie? To jeziorko wygląda. Po zdjęciach tak ładnie nie wyglądało.
Zajebiście.
Byliśmy tutaj na tamie, ale szybko się stąd zwijamy, bo nie ma tu nic ciekawego. Polatałem chwilkę dronikiem i lecimy dalej na waterfalla, na wodospad. Jeszcze po drodze trafiliśmy na taką wioseczkę. Nie wiem, co to za wioseczka jest, ale jest jej bardzo fajna. Dużo turystów, Chin, Chineczek, ładnych Chineczek, młodych.
Dużo, nie?
Nie? Ładnych, młodych Chineczek.
To jest chyba jakiś taki resort jak u nas Zakopane, że przyjeżdżają robić foty.
No. Możliwe, nie wiem. Może na ten wodospad tylko przyjeżdżają, bo jakieś tu jeszcze góry są, zobaczymy. Obczaimy wszystko. Idziemy teraz coś sobie pojeść.
Tutaj?
Nie no, ja muszę coś wziąć, ja jestem, ja już zgłodniałem, ja jak zobaczyłem, ja zgłodniałem.
Ja na pewno jem takiego kotleciora i taką kiełbasiorę.
Czekaj, mówię. Ło, ale...
Kiełbasiora dobrze wygląda. Hello.
Ja sobie biorę czegoś tego. Tego, tego steka sobie wezmę.
Można kiełbasiorkę chłopie.
Mhm. Co, lecimy, bo wodospad czeka. Kluczyk zostaje w stacyjce, okularki zostają na siodełku i idziemy na waterfalla. Jeżeli to jest to wszystko, co to ma być, no to to nie jest za dużo. Na tamtych by bywali lepszych. Dobra, jest dłuższy niż się spodziewałem. Trzeba wyjść do niego na samą górę, trochę to zajmie. A! Jebłem się w łeb. No masz codziennie waterfalla.
Sadikap! Przyjechały sobie dziewczyny się pobawić w wodospadzie, popływać, pochlapać się wodą. I to jest szczęście i... Co, lecimy?
Ten co się, co się wkręca.
Daj no tego waypointa, na którego mamy lecieć. Już dotarliśmy Viewpoint. Kew Fin. Nie można używać dronów bez pozwolenia. Dobrze, że ja sobie pozwalam. Jesteśmy na Kew Finie, ale wschód, sło...
Kevin sam w Tajlandii.
wschód słońca to by był dobry, ale no niestety zachód mamy taki sobie. Widoczek na... to jest akurat na wschód, a słoneczko jest tam akurat za tą górką. I trochę ciągniesz dronika, ale no... Ja się zastanawiam, czy jeszcze nie idź, nie iść tam na ten highest point.
To jest highest point.
Nie, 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 to jest, to nie jest highest point. A widoczek na zachód jest taki właśnie.
To idziemy?
Kiepsko. Walimy do góry? Ja bym walił. O.
Nie mam się co zastanawiać.
No to lecimy. Wybraliśmy się kijowy punkt na zachód słońca dzisiaj. Ja pierdzielę, znowu! Skarpetki to mam tak dojebane, że... Aaa! No, tu może być. Zachodzik już się skończył praktycznie. Zawijamy się, bo nie będziemy wracać tą dżunglą po ciemku. Bierz sprzęty i lecimy. Na pewno tędy?
Patrz.
Ja mam to samo. O ja jebę. Powiem ci, że to chyba był najgorszy raz dzisiaj wy, wypad na zachód słońca. Jak tam nogi?
No pokute, podrapane. Ale to poradzisz, mogę na to.
Lecimy w ciemnościach, jakby ktoś tu był na Kew w Finie.
To polecam miejscówkę.
<laughs> Polecasz?
Myślę pineskę.
Sportowiec roku. Wiesz, że Pileskę nie polecam.
Nie, nie wpierdalajcie się tu. To tylko dla takich debili jak my.
Nie, nie. To jest tylko tak, dokładnie.
Ja się prawie zajebałem na drzewie. I wszystko zabrałem, wszystko.
Mamy chyba wszystko.
Bez gazu, bez gazu.
I wracamy jeszcze przez miasteczko. Tutaj dwa kilometry, taka wioska w dół mniej więcej od tego e, punktu widokowego. I jak w Zakopanem się tutaj czuję. Bez kitu. Zakopane, skopiowane. Tylko że sami Chińczycy tutaj są za turystów. O, uwaga, uwaga, z drogi śledzie, bongo jedzie. <laughs> Jeszcze wstąpiliśmy na sklepik, pojeść dziadostwa niestety. Ale street food jest daleko jeszcze. I częstują nas tu owocami. Mm, jakie to są owoce? Tajskie owoce.
Tajskie, no.
<laughs> W jakim kraju jestem? <laughs> I wioska fajna, już prawie koniec gór. Wyjeżdżamy i lecimy na chatę. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Nara!
Zawsze z piwkiem.
Mm, yes. Uh, five hundred fifty.
Mhm.
Yes. Mm. Yeah, two hundred and five hundred fifty.
Okay.
Not expensive.
So uh, I have one thousand in you, so it's all, all for you.
Yeah, can deduct. Yes, yes, can.
Thank you. And I'm sorry.
No problem.
<laughs> It's not yesterday, seven days riding and...
This, this is normal. <laughs> Yeah, yeah.
On się śmieje, bo to nie było wczoraj. <laughs>
Ja nie wierzę w to, co się dzieje. To, co tu się odpierdziela, to jest yy, no mistrzostwo świata.
Ja bym się spytał gościu ma na...
Powiedział siedemset pięćdziesiąt batów za zniszczoną tą owieweczkę, znaczy obudowę
สี่หมื่นเก้า สี่
No to jest
i,
หมื่น เก้า
gówno, nie?
i tutaj zaporysowane plastiki dwieście batów, ale zostawił tysiaka i tamten się cieszy.
Dużo to jest.
<laughs>
five hundred.
I get the next day.
And you?
<laughs>
No.
Next day.
Yeah, next day. five hundred.
<laughs> Jak się cieszy.
<laughs>
Gość ma widzę luzy.
And police stop us second time, but we showed the tickets and, and they, oh, okay.
Uh, uh, <laughs> yes, right.
<laughs> I, I'm local, I'm local.
Uh, you made like this?
<laughs> Thank you.
Thank you.
Jeszcze raz? Co mam powiedzieć? W ogóle nierejestrowany jestem.
W końcu nastał ten dzień, że sportowiec wyjeżdża. Nareszcie, że tak powiem, bo już mam dość tego zwiedzania. Teraz trochę się zajmę materiałem z Filipin i z Chiang Mai, tym tutaj co zwiedzaliśmy.
Nie mam żadnej pamiątki z tego, z miesięcznego wypadu. Oprócz tego.
Yeah. Także tak, nareczka.
Miło było.
Miło było, ale się skończyło. <laughs>
Zapierdalaliśmy troszeczkę, czekaj, to muszę nie wstawić.
Troszeczku, troszeczku.
Coś tam żeśmy pograli.
Trzymaj się, do zobaczenia.
Kontakt.